Witam, ale cześć siemanko, znajdujemy się dzisiaj u mnie nad basenem. Ten basen ma około dwóch do trzech tysięcy litrów i ja będę wrzucał tutaj wylęgi ryb. Mam zamiar tutaj wrzucić wylęgi prawdopodobnie lina, ewentualnie złotego karasia. Dzisiaj w celach eksperymentalnych, ale nie tylko, będziemy stosować torf. Torf stawowy i też trzeba uważać na, na rodzaje torfu, bo rodzajów torfu jest bardzo dużo. Jest torf zasadowy, ale większość torfów jest kwaśnych, czyli mają P H poniżej siedmiu. P H siedem jest neutralne, P H powyżej siedmiu jest P H zasadowym i jest to najlepsze P H, jeżeli chodzi o hodowlę ryb. Między siedem i sześć a osiem przecinek cztery. P H poniżej siedmiu jest P H kwasowym. Są gatunki ryb w Polsce, które preferują nawet dobrze P H kwaśne. Większość lubi zasadowe. W sumie każda ryba w Polsce może żyć na zasadowym, prawie każda. Ale na przykład złoty karaś, srebrny karaś, płoć, szczupak czy lin dość dobrze i przyjemnie znoszą kwaśną wodę. I dzisiaj sobie użytkujemy torf stawowy. Podejdź bliżej jak możesz. Torf ma kilka zastosowań i co ważne, jak kupujemy torf, to kupujemy torf stawowy najlepiej z tego powodu, że większość opakowań torfu, które jest sprzedawane na rynku, to jest to torf do kwiatów albo służący jako nawóz. I bardzo dużo, dużo część torfu zawiera różne chemiczne składniki, które w hodowli ryb nam się nie nadadzą i mogą tylko zaszkodzić. E, jakie są zalety torfu stawowego? E, obniża P H i twardość wody, stabilizuje parametry wody, ogranicza rozwój glonów, naturalnie przyciemnia wodę, bezpieczny dla ryb, roślin i środowiska. No i to prawda, na torfie bardzo fajnie rośnie różna roślinność oraz kolor wody jest taki jakby herbaciany, ciemniejszy, na kredzie wiadomo, jest biały. To taka alternatywa, bo w sumie torf i kreda taka wzajemna odwrotność siebie, ponieważ e, kreda tworzy P H zasadowe, a torf kwaśny. Ale ja sobie postanowiłem dwa albo trzy baseny, bo mam kilka, kilkanaście basenów, tu wam się może wyświetlają ujęcia z drona. Lubię eksperymentować, lubię dochodzić do czegoś nowego, lubię łączyć pomysły, które wynajduję na zagranicznym internecie. W ogóle za granicą jest sprzedawany torf stawowy, tak samo kreda stawowa. Polska ciemnogród, jeżeli chodzi o hodowlę ryb. Bardzo, bardzo dużo czytam literatury zagranicznej, bo polską literaturę tak całą przeczytałem. Podejdź bliżej. Tak wygląda torf kwaśny, on ma P H w granicach czterech pięciu, czyli jest dość kwaśny. No P H poniżej sześciu, jeżeli chodzi o staw, to jest to dość niebezpieczne P H, ale jak on się zmiesza z wodą, to P H będzie wynosiło między pięć a sześć. Coś takiego, torf kwaśny bez żadnych dodatków chemicznych, więc jest to torf idealny, jeżeli chodzi o oczko wodne. Na tym bardzo fajnie rosną rośliny. Możesz podejść bliżej. Tutaj mamy basen. Tutaj mam część torfu wsypanego, no i sobie go rozsypię jeszcze bardziej. Dalej, jeżeli chodzi o rozsypywanie torfu, to możemy to zrobić na dwa albo trzy sposoby. Ja pokażę w sumie jeden, ale powiem też o drugim. Mianowicie możemy sobie pokryć całe nasze dno. W sumie fajnie będzie widać, jak ta wodę barwi. Możesz tutaj pokazać na wodę. Woda jest ciemniejsza, ale ona po czasie się ustabilizowuje i ten torf opada. Na torfie nie ma e, glonów nitkowych, więc jeżeli macie problem z glonami nitkowymi, które wam gdzieś się wyświetlają, to e, po zastosowaniu torfu tych glonów nitkowych za bardzo nie powinno być. No i torf, wiadomo, barwi ręce na czarno, kreda na biało.
Możemy ten torf sobie rozsypać po całym naszym zbiorniku, zrobić z niego jakąś tam warstwę. Oraz też możemy, aby on nam wody za mocno nie psuł koloru wody i aby tak się nie panoszył, no to możemy sobie na przykład zastosować worki po ziemniakach, takie pomarańczowe worki, wsypać te worki po ziemniakach pomarańczowe i wrzucić do wody. Jak szukać tego torfu, gdzie go znaleźć? Na, w internecie, na Allegro czy na sklep rafish kropka p l mamy wrzucony torf stawowy. Jest to specjalny torf właśnie przygotowany do, do hodowli ryb bez związków chemicznych i jest to torf kwaskowaty. Bardzo możliwe, że niedługo w ofercie będzie torf zasadowy. Jest to mega temat. Dobra sprawa dla osób, które chcą, aby oczko wodne wyglądało bardzo ładnie, estetycznie, czyli aby było pełno roślinności, bo na tym bardzo fajnie rośnie roślinność. To w ogóle możemy używać jako podkład do, do sadzonych roślin. Więc ja sobie ten basen wyłożę torfem. Tutaj damy lina karasia, na pewno nie będziemy tutaj dawać jakoś specjalnie innych ryb, na pewno bolenia nie damy, czy świnki, czy klenia, bo raczej by się tutaj nie przystosował, ale na takiej lekko kwaśnej wodzie, parametry wody będziemy sprawdzać testerem P H, no to e, takie liny czy karasie tutaj jak najbardziej będą i będziemy robić sobie porównania. Ja sobie wrzucę wylęgi na przykład złotego lina, czy tam zielonego e, na basen kredowy oraz na torfowy. Zobaczymy, gdzie fajnie rosną, czy kolory się ryb będą zmieniać i gdzie będzie większa przeżywalność. Dzięki zawartości kwasów humusowych torf przeciwdziała gwałtownym wahaniom P H, które są szczególnie niebezpieczne dla wylęgu. Właściwości antybakteryjne i antygrzybicze zawiera również torf. Związki humusowe zawarte w torfie ograniczają rozwój szkodliwych mikroorganizmów, grzybów i bakterii, co zmniejsza ryzyko wystąpienia chorób wśród narybku. To naturalna forma ochrony biologicznej bez konieczności stosowania chemii. Ja ogólnie polecam stosować naturalne produkty, typu właśnie torf, kreda, słoma jęczmienna, wywar szyszek olchy, tylko trzeba to równomiernie stosować i zwracać uwagę na P H oraz na to, jakie parametry ma woda i na to, jakie mamy ryby, jaka jest temperatura, na innych całą masę e, ważnych aspektów. E, dalej, na torfie też są lepsze warunki do rozwoju zooplanktonu. W obecności torfu rozwija się korzystny mikrobiom, który sprzyja namnażaniu zooplanktonu, podstawowego pokarmu dla larw i narybku ryb. Dzięki temu młode ryby mają zapewniony lepszy start żywieniowy. Torf również barwi wodę, co zresztą w sumie raczej wszyscy o tym wie-, wiedzą. Odwzorowanie naturalnych warunków. No torf ogólnie, podłoże torfowe tak fajnie odwzorowuje taką dziką wodę i ma walory estetyczne. Regularny kontakt z wodą torfową poprawia odporność ryb, skraca czas rekonwalescencji po chorobach. Torf jest też ciekawym rozwiązaniem, bo jeżeli nasze P H wynosi powyżej dziewięciu, to właśnie torfem możemy zbić je do siedmiu, ośmiu czy nawet sześciu. Torf powinniśmy stosować tylko wtedy, gdy nasze P H wynosi powyżej siedmiu, gdy jest niższe, to nie ma sensu. Torf przeciwdziała pojawianiu się glonów nitkowych, potrafi oczyszczać wodę oraz wprowadza walory estetyczne pod warunkiem prawidłowego użycia. Najlepiej sobie używać w gotowych workach z kamieniem.
Na sklep rafish kropka p l jest kilka rodzajów torfu do stawu, są luzem w wiaderkach oraz w workach z dociążnikiem. Poza tym do dwudziestego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku na sklep rafish kropka p l trwa promocja na zanęty wędkarskie, więc jeżeli tu mamy wędkarzy, to jest fajna promocja, albo jeżeli ktoś chce komuś zrobić jakiś prezent wędkarski, to też jest mega temat, ponieważ kupując pakiet dziesięć kilogramów zanęt, kolejne dziesięć kilogramów otrzymujemy gratis, więc za dwadzieścia kilogramów zanęt płacimy tyle, co byśmy zapłacili za dziesięć kilogramów. W tym filmiku to tyle, dziękuję wszystkim za obejrzenie. Jeżeli ma-, macie jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzach. Raz na jakiś czas będziemy poruszać takie różne tematy odnośnie wo-, oczek wodnych czy stawów rybnych, więc, e, tematy podłoży, e, tematy chorób ryb, e, problemów w oczkach wodnych, tematy z drapieżnikami, które nam ryby wybierają, e, tematy, e, dotyczące właśnie całej tej otoczki będą tutaj poruszane. Do następnego!